Pomóż Niepokalanej. Podejmij straż nad kapłanem. Ave Maria. Drodzy bracia i siostry, kapłan to wielki skarb i bardzo ich potrzebujemy. Wiemy to doskonale. Jesteśmy połączonymi naczyniami w jednym mistycznym ciele. Wiemy jednak dobrze, jak bardzo są dziś atakowani z każdej strony. Z jak wieloma przeciwnościami, błędami muszą się zmagać. Zwłaszcza w obecnym okresie. Okresie, który to jeden z ojców Kościoła określił jako postępujące szaleństwo. Wielu z kapłanów jest też zwyczajnie zagubionych. Bywa i tak, że łamie się ich sumienia. Wniosek z tego taki. Księża potrzebują naszej modlitwy. I to nie tylko trochę i czasami, ale dużo i codziennie. A jedną z najwspanialszych i najskuteczniejszych, a zarazem najprostszych modlitw jest oczywiście różaniec. To modlitwa, którą, jak podkreślał ojciec Wawrzyniec Maria Waszkiewicz, franciszkański i maryjny misjonarz na Słowacji, związany z tradycją katolicką, może podjąć każdy, uczeni i prostaczkowie, dzieci i starcy, dusze mocne i słabe. Właśnie tak. Co w związku z tym? O co proszę? Pomóż Niepokalanej. Podejmij straż nad kapłanem. To hasło akcji, która została zapoczątkowana około miesiąc temu przy tradycyjnej grupie pielgrzymkowej na Jasną Górę. Odzew wiernych był szybki i niespodziewanie duży. W krótkim czasie powstało siedem róż różańcowych za kapłanów. Obecnie dzieło to pod płaszczem Niepokalanej rozwija się dalej i mają powstać kolejne róże. Na czym to polega? Każda róża różańcowa modli się za jednego kapłana i składa się z piętnastu osób. Każda z tych osób otrzymuje jedną konkretną dziesiątkę różańca, którą odmawia codziennie i codziennie tę samą. To tylko trzy minuty.
Zobowiązanie jest stałe, ale gdyby ktoś z jakichś powodów musiał zrezygnować, wystarczy to zgłosić. W sumie każdego dnia w intencji danego kapłana te piętnaście osób odmawia wspólnie trzy części Różańca Świętego. piętnaście tajemnic Różańca Świętego, a więc sto pięćdziesiąt Zdrowaś Mario. Dla niejednej osoby każdego dnia mogłoby to być dużym obciążeniem modlitewnym. Dla róży, dla piętnastu osób jest to drobnostka. Te sto pięćdziesiąt Zdrowaś Mario leci prosto do serca Niepokalanej. A ona z wdzięcznością je przyjmie i uprasza najpotrzebniejsze łaski dla jednego ze swoich umiłowanych synów kapłanów. Zaraz po zgłoszeniu przydzielimy każdemu jedną duszyczkę kapłańską pod opiekę i jedną konkretną tajemnicę. Modlitwę zaczyna się od momentu otrzymania tajemnicy. Nie czekamy na komplet, bo nawet jedno Zdrowaś Mario w oczach Bożych ma nieskończoną wartość i ściąga Jego miłosierne spojrzenie i wiele łask. A kiedy komplet się uzbiera, kapłan zostaje poproszony o wybór patrona dla róży i każdy z jej członków zostaje o wyborze poinformowany. Kim jest patron róży? Patron róży to święty, który od momentu wyboru w szczególny sposób patronuje zarówno kapłanowi, za którego modlą się wierni z róży, jak i samym wiernym należącym. Dobrze jest wzywać tego patrona przy okazji odmawiania dziesiątki, chociażby na przykład krótkim wezwaniem: święty taki i taki, módl się za nami, lub krótką myślą skierowaną do niego. Ale nawet jeśli tego zabraknie, on i tak będzie sprawował nad nami pieczę. Akcja powstaje zupełnie oddolnie, czysto modlitewnie, bez żadnego grosza. I o żaden grosz też nikt nie prosi, lecz o modlitwę. I to za kapłanów, których proponować mogą sami przystępujący do tej akcji. Co dalej? Jak się zgłosić? Zgłosić się można na podany pod filmikiem adres e-mail straż nad kapłanem małpa gmail kropka com. Oczywiście pisane razem z małej litery i bez polskich znaków, a więc straż nad kaplanem małpa gmail kropka com. Jeśli ktoś chciałby pomóc w rozpropagowaniu tej akcji, chciałby zaproponować kapłana i pozyskać dla niego modlących się dusz, też można o tym napisać.
Pomóc możesz również udostępniając to nagranie lub nawet zamieszczając je bezpośrednio na swoim kanale. Akcja dopiero jest w zalążku. Stawiamy pierwsze kroki. Potem, jak Niepokalana pozwoli, może poczynimy kolejne. Aby dzieło to stało się bardziej stabilne i oficjalne, aby mogło dotrzeć do większej ilości dusz. Polecamy to dzieło waszej modlitwie. Niepokalana dała nam wspaniałych kapłanów. Pomóżmy jej otoczyć ich opieką. W momencie mojego przystąpienia do tego dzieła zbierana jest róża za Karmelitę Bosego, ojca Kazimierza, tradycyjnego kapłana. Chyba mogę tak powiedzieć, że specjalistę od mszy świętej wszechczasów, mszy trydenckiej, który też często boryka się z różnymi problemami, a od którego po prostu czuć, że jest prawdziwym wikariuszem Jezusa Chrystusa. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. To tylko dziesiąteczka Różańca Świętego dziennie. A cel akcji bez wątpienia jest chwalebny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Najświętsza Maryja Panna, Królowa Korony Polskiej.
Na koniec bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie najusilniej i proście za wszystkich świętych i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta otworzę, by jawnie i swobodnie głosić tajemnicę Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień, żebym jawnie ją wypowiedział, tak jak winienem.